Dzisiaj steki robimy z wołowiny, a nie z wieprzowiny. Kiedyś wołowiny nie można było dobrej kupić, można było się udupić. I zawsze robiła się taka kulka w buzi i, i, i nie dało się tego zjeść, takiej na przykład małej Zuzi. Tylko mięso chujowe było na bazarach, które przetłuszczone, trzeba godzinami było gotować, na półkach nic nie było i się tylko świńskie mięso cały czas... Yy... Więc prawdziwe masło bierzemy i z oliwą dziewiczą to miksujemy i bardzo dobrą dojrzewającą wołowinę kupujemy, którą oceniamy po miękkości i po jej marblingowatości. Taka musi być przetłuszczona, jak taka świńska wymiona. I gruba musi być ta wołowina, a nie jakieś chude kotlety, żeby dobrze się wysmażyło na takie rostbefy albo na takie yy, antrykoty. I steków nie robimy z takiej mlecznej krowy. I, i, i warto popatrzeć, jaka to rasa bydła, żeby to była rasowa krowa, a nie jakaś mleczna, pąsowa, która wpierdziela kiszonki, tylko takie rasy dobrej bydlonki. I solą to sypiemy i, i z drugich stron mocno tą sól potarujemy i teraz pieprz na grubo ustawiamy i, i go z góry tak nasypujemy i już nam masło, już przeze mnie wcześniej wymienione, wrzucamy na naszą rozgrzaną patelnionę, później z oliwą dziewiczą to właśnie miksujemy i jak mocno patelnię rozgrzejemy, wtedy nasze mięso posuwiście nakładamy. Tak, żeby nie spaliło się, musimy uważać i uważamy, bo mięso jest bardzo dobre, kiedy jest na gorącą patelnię wykładane i mocno, mocno rozgrzewane. Nasz stek cztery minuty smażymy, z każdej strony dobrze go rumienimy, aż wyjdą nam takie adidasie pasy, a później zmienią się w takie równe, brązowe kratasy. To mięso jeszcze sflambirujemy, czyli ogniem piekielnym je mocno potraktujemy. Piekielnych będzie nam się to mięso dziś smażyło i od tego będzie się rumieniło i glazurniło. Pff, tak wybucha. Pff, i ogniem piekielnym bucha to danie wyśmienite, już prawie gotowe, chociaż spaliłem trochę sobie ścianę, nie przejmuję się, bo na luzie gotuję i się czuję. I wyjmuję to mięcho i masełkiem je jeszcze okraszam. Już wszystkich zapachem po całym domu o, zapraszam. Jeszcze dwie minuty poczekać tu trzeba, żeby dojrzała ta wołowina spod pańskiego nieba.
Czasem takie rzeczy stekiem też nazywają, czasem nawet taką roladę stekiem kurwa przezywają. Może to też stekiem kiedyś chuje nazwiecie. Pamiętajcie, takie kulki to możecie sobie spuścić w klozecie. A my prawilnego steka dzisiaj zrobimy. Już tylko nóż naostrzymy, już go odkrywamy i ostrym nożem w poprzek go przekrajwamy. Tak, to jest ten kolor, którego pożądamy, a nie jakieś wołowinę, której kulki wypluwamy. Tak, ha, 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 ha.